W niektórych ustach jedynie cisza brzmi jako tako. Ceną za wyjątkowość jest poczucie osamotnienia. Napoleonowie niewielu miewają przyjaciół. Narzucona przez Kościół, obca naszemu gatunkowi, monogamia przybiera nierzadko karykaturalną formę monoprostytucji. To, co charakteryzuje dobrego przywódcę, można wyrazić postulatem: poddaj mi się, a będę twoim sługą. Zwierzęta mało mają powodów do organizowania towarzystw przyjaciół ludzi. Starość, młodsza siostra śmierci, potrafi w najmniej oczekiwanym momencie dotknąć każdego, nie bacząc na jego stan zdrowia i wiek. Można odnieść wrażenie, jak gdyby młodości chodziło głównie o to, aby jak najszybciej uciec od samej siebie. Myśląc dobrze o sobie, łatwiej jest myśleć dobrze o innych. Większość dawnych przyjaciół, którym się powiodło, zmieniła numery telefonów na o numer większe. Bywa, że na starość człowiek potrafi się uzależnić od samego siebie.
Szacunek wobec siebie, podobnie do urody, nie może się obejść bez lustra. Tylko czarna, matowa kula wygląda ze wszystkich stron jednakowo. Wrażliwi na piękno w nie mniejszym stopniu doświadczają brzydoty. Bywa, że im mniej siebie znamy, tym lepiej. Zastanów się, nim pomyślisz. Słowa są bezbronne, co skazuje je na okrucieństwo ignorantów.